Witajcie kochani w kolejnym filmie z inspiracjami i gadżetami z minionego miesiąca. Nie będzie tych rzeczy bardzo dużo, aczkolwiek mam kilka takich perełek, które myślę, że mogą Was zainteresować, więc jedziemy z tym koksem. Pierwsze opowiem Wam o gadżecie, który przyjechał ze mną z Londynu i o którym zapomniałam wspomnieć Wam w haulu. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że noszę go cały czas w torebce i niejednokrotnie już ratował mi życie, a mianowicie tak zwane Battery Bank, chyba tak. To jest po prostu taka przenośna ładowarka, na przykład do telefonu. Ja ją zakupiłam w Primarku za sześć funtów i to nie jest moje pierwsze urządzenie tego typu, bo już kiedyś zamówiłam sobie coś takiego na Allegro, ale poszłam po najmniejszej linii oporu i jak to czasami mu się mówi, że skąpy dwa razy traci, czy tam jakoś tak, no to tak też było, że po prostu ta rzecz, którą ja zamówiłam, za bardzo nie działała, to znaczy doładowała mi telefon do jakichś jedenastu procent i to było wszystko. W przypadku tego produktu jest zupełnie inaczej, sprawdza się idealnie i działa tak, jak działać ma, czyli jest w stanie doładować nasz telefon nawet do stu procent, co wiem, że bardzo mi się przyda, jak będę jechała w przyszłym miesiącu na koncert Justina Timberlake'a. Będę po pierwsze długo w trasie, pewnie będę cały czas focić, nagrywać i nie wiadomo co jeszcze, a to jak wiadomo rozładowuje baterię i potem na koncercie nie miałabym czym uwieczniać tych przepięknych chwil. A tak, proszę bardzo. No i chciałam jeszcze wspomnieć, że gdyby nie Kari, bo to właśnie Kari Witch powiedziała mi o tym produkcie, tak naprawdę jak już stałyśmy przy kasach, to pewnie bym go nigdy nie kupiła, tak więc Karinko, buziaczki dla Ciebie za to. I ja Wam serdecznie coś takiego polecam, jeżeli jesteście na wyspach, macie dostęp do Primarka i znajdziecie ją, w sensie tą Battery Bank, bo nie wiem nawet jak to odmieniać, to bierzcie w ciemno, po prostu działa i naprawdę będziecie z niej zadowoleni. Kulturowo jest tak mieszanie w tym miesiącu. E, Ci z Was, którzy śledzą mnie na Instagramie, pewnie wiedzą, że stałam się posiadaczką tej oto książki, o której jest dosyć głośno wszędzie ostatnio, absolutnie wszędzie, czyli John Green. Oryginalny tytuł to jest The Fault in Our Stars, Stars, czyli Gwiazd naszych wina. Mówiąc szczerze, ja się dziwiłam, czemu ten tytuł jest taki dziwny, ale jak, przeczy- jak przeczytacie książkę, to będziecie wiedzieć dlaczego, tylko tyle wam powiem. E, druga jest sprawa taka, że powstał film na podstawie tej książki, natomiast ja go jeszcze nie widziałam i dopóki książki nie skończę czytać, bo jestem gdzieś tak w połowie, no gdzieś tutaj, to nie będę go oglądać. Chcę najpierw przeczytać książkę, bo przeważnie wiem, że film wszystko niszczy i jest potem masakra. Zresztą tym bardziej, że wiele z Was mi pisało, że film jest dużo gorszy, książka fantastyczna i tak dalej.
Hmm. Powiem wam tak, oczywiście gdyby nie ta czytanie tej książki nie sprawiało mi przyjemność, to w ogóle bym jej tutaj nie umieściła. Ale chciałam o niej powiedzieć tutaj dlatego, że e, oczywiście nie jest tak, że jestem nią totalnie powalona, przynajmniej na razie. Czyta się ją bardzo lekko, bardzo przyjemnie. Jest to taka opowieść z jednej strony z pozoru niby miłość nastolatków i tak dalej, ale jednak mimo wszystko w grę tam wchodzi choroba, jakieś cięższe tematy, więc jest nad czym myśleć. Jednakże e, przez to, że przeważnie tak jest, że jeżeli o czymś jest głośno, jeżeli ktoś o czymś dużo mówi i tak dalej, to my mamy jakieś takie bardzo wysokie oczekiwania względem tej rzeczy. No i chyba były za wysokie, bo tak jak mówię, książka jest bardzo przyjemna, ale nie jest to taki powalacz totalny. Eee, umieściłam ją, tak jak mówię, w ulubieńcach, dlatego że koniecznie chciałam wam o niej powiedzieć. Eee, też chętnie dowiem się więcej na temat tych z was, które na Instagramie mnie nie śledzą, bo już na Instagramie miałam kilka opinii na temat tej książki, ale te z was, które jeszcze nie zdążyły wyrazić swojej opinii na Instagramie, to zachęcam do komentowania pod tym filmem, jeżeli czytałyście tą książkę i macie jakieś zdanie, e, co o niej myślicie e, i tak dalej. Oczywiście jest wzruszająca, ale tak jak mówię, czegoś mi brakuje. Muzycznie, już pomijam to, że ja jestem znowu opóźniona i tak naprawdę dopiero od niedawna zaczęłam tak w pełni korzystać ze Spotify'a, bo miałam go ściągniętego. Oczywiście wszyscy Spotify'a znają, więc ja chyba już nie muszę tutaj tłumaczyć. Miałam ściągniętą tą aplikację, ale w ogóle praktycznie z niej nie korzystałam, nie wiem, nie umiałam z niej korzystać. Nieważne. W każdym razie teraz po prostu Spotify to jest to. To jest dokładnie to. I właśnie dzięki Spotify'owi odkryłam jedną fantastyczną dziewczynę. Nazywa się, już wam mówię, Jasmine Thomson. E, I to jest tak naprawdę e, laska, jeżeli mogę tak <laughs> powiedzieć, która wykonuje covery w miarę takich znanych, e, w miarę, no bardzo znanych piosenek, takich totalnie up to date, które są teraz w radiu, wszędzie puszczane i tak dalej. Natomiast wszystko to jest w takiej bardzo delikatnej i akustycznej wersji robione, tak więc fantastyczny zamulacz na wieczory, fantastyczne pościelówy do y, spotkań z facetem, albo po prostu jeżeli samemu chcecie sobie posiedzieć z winem, y, ponowlife'ić i y, ponarzekać, jakie <laughs> życie jest złe, to też wam się spodoba. E, a tak poważnie to po prostu ja bardzo lubię takie klimaty. Ja lubię taką wyciszającą muzykę od czasu do czasu, e, oprócz jakichś tam mocnych bansów i nie wiadomo czego. Dlatego ewidentnie w tym miesiącu Jasmine Thomson prosto w moje serce. Nie mam dla was żadnego filmu, ale chciałam wam polecić jeden kanał na YouTubie, który jest mi szczególnie bliski, dlatego że prowadzi go Ryan. Ryana możecie znać, dlatego że Ryan pojawiał się wielokrotnie, chociażby na kanale Karoliny. U mnie jeszcze nie miał okazji w sumie, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie. Tak więc Ryan, czuj się zaproszony. I Ryan prowadzi kanał, który nazywa się Strefa Komfortu.
Jak większość z Was wie, Ryan jest Amerykaninem, mieszka od kilku lat w Polsce. I ten kanał właśnie jest o tym, jak on sobie tutaj radzi z nauką języka polskiego, z naszymi obyczajami, z różnymi takimi rzeczami. Jest to przedstawione w taki <laughs> fantastyczny w ogóle um, śmieszny i kreatywny sposób. Pierwszy odcinek był ze mną, miałam bardzo dużą frajdę przy jego nagrywaniu, więc e, koniecznie go zobaczcie, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Ja go na Facebooku już linkowałam, mm, ale zdaję sobie sprawę, że Facebook niektóre rzeczy ukrywa, tak więc jeżeli go nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie, link zostawię Wam na dole. Tam już jest kilka innych odcinków, jest nawet najnowszy odcinek z, z Darkiem, z D G, który <laughs> też wyszedł fantastycznie o tym, jak Polacy narzekają. Naprawdę super sprawa, koniecznie zasubskrybujcie kanał Ryana, dajcie mu kciuki w górę, bo na pewno bardzo mocno się ucieszy. No, ja ten kanał uwielbiam i czekam na następne odcinki. No i na koniec, ponieważ mam dla Was niespodziankę, opowiem Wam o moim ostatnim ulubieńcu, który najczęściej przewijał się we wszystkich filmach, a mianowicie o mojej gwiazdce z Jelly. To jest ten wisiorek, który pojawiał się w większości moich filmów, który pokazywałam Wam w stroju Dnia z Londynu. Gwiazdka była obecna w tym miesiącu praktycznie cały czas w mojej codzienności i dlatego nie mogłabym jej tutaj nie umieścić, tak? No, oczywista oczywistość. Ale dodatkowo, w związku z tym, że tak bardzo ją pokochałam, to chciałabym też, żeby któreś z Was może odnalazło swoją miłość do takiego małego elementu. Może miłość to za duże słowo, ale wiecie, o co chodzi. E, dziewczyny lubią błyskotki po prostu. E, tak więc mam dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie właśnie jeden z naszyjników z kolekcji mini, bo to jest właśnie naszyjnik z kolekcji mini z, ze sklepu jelly kropka com kropka p l. E, to, co musicie zrobić, to po pierwsze polajkować Facebooka Jelly, iść do nich do sklepu i wybrać sobie rzecz, która Wam się najbardziej podoba. W tym wypadku niekoniecznie musi być to akurat naszyjnik z tej kolekcji mini, tylko tak ogólnie. I potem wrócić do nich na Facebooka, wkleić im linka do tej rzeczy na tablicę i napisać, dlaczego właśnie ta rzecz Wam się tak bardzo podoba, dlaczego chcielibyście ją mieć. Możecie dodać, jakbyście ją wystylizowali, z czym połączyli. Fajny opis, kreatywny jednej osoby zostanie nagrodzony właśnie takim naszyjnikiem. Wybierzemy zwycięzcę wspólnie właśnie ze sklepem Jelly. Tak więc e, do roboty, jeżeli chcecie mieć swoją e, nową na przykład gwiazdkę taka, taką jak moja. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje i gadżety w tym miesiącu. Dajcie mi kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli lubicie takie niespodzianki na koniec szczególnie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, macie taki przycisk na dole, będzie fajnie, obiecuję. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!